Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Jak na razie w spoilerach cisza na temat Leny. Czekamy z niecierpliwością pani Alu. Jakiś czas temu, ja to nagrywam dzień po publikacji tego zdjęcia, serialowy Szulc dodał zdjęcie z serialową Leną. Oboje są w mundurze, co może i zapewne po to zostało dodane, by nam zasugerować, że Lena prawdopodobnie wróci na patrol. W końcu po coś pojawił się Kostyra. Jak zapowiedział, będzie patrzeć im na ręce, a jak wiadomo, prawie na każdego z tej komendy coś się znajdzie. Więc nie zdziwię się, jeśli kogoś wyleje. Gdybym miał stawiać, byłaby to Daria bądź Natalia. Chyba nie muszę podawać argumentów dlaczego. Tak wiem, był to dobry uczynek. Wracając do tematu, wiem, co było zapowiadane na drugim zlocie, lecz produkcja też już nie powie, jak w przypadku pierwszego zlotu. Lena odchodzi. Też nie uwierzę, żeby Szulc i Lena przebierali się w mundur, by se zrobić tylko zdjęcie. Chyba aż takim się nie nudzi. Zresztą to samo mówiłem w przypadku Tymka i się sprawdziło. A jakby nie patrzeć, Kamińska może w każdej chwili wskoczyć na patrol, choćby na zastępstwo i nie zdziwię się, jeśli właśnie w takim trybie będzie jak na razie pracować, co uważam za dobrą zmianę. Przynajmniej technik, recepcjonistka, dyżurny nie będzie jeździć na patrolach. Chyba że pojawi się nowy patrol. Patrz na S W K, cztery ekipy na cztery dni emisji i dość fajnie się to ogląda. Jedno jest niemal pewne, Lena wróci na patrol, a przynajmniej mam taką nadzieję. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Szulc, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy chciałbyś, żeby Lena wróciła na patrol?
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.